Dzisiaj będzie o sygnałach, które zignorowałam, co prawie doprowadziło mnie do katastrofy.
Cześć, nazywam się Grażyna Pawtel-Lorente, a to jest podcast Slow Business Online. Miejsce dla kobiet, które chcą bardziej świadomie i z uważnością budować biznes oparty na kursach online. Tutaj koncentrujemy się na tym, aby uprościć nasze działania, pozbyć ciągłej presji i gonitwy z czasem, oswoić lęki i obawy, które sabotują nasze postępy, tak aby z lekkością prowadzić prosperujący slow business online.
Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek, w którym będę mówiła o małej zmianie, która zaszła w mojej głowie, o, o takim momencie przełomowym, który widzę na tej ścieżce mojej transformacji, o tym, że czasami trzeba puścić stare, zanim się pojawi nowe. I u mnie to puszczenie starego miało miejsce w czerwcu zeszłego roku, nie, w lipcu, lipcu zeszłego roku, kiedy w zeszycie napisałam: ok, to zamykam akademię i co dalej? Ale zanim <laughs> powiem Ci, co mi to dało, co zmieniło, to najpierw ku przestrodze historia tego, co było wcześniej. Kiedy tak naprawdę autentycznie przed sobą przyznam się sama, kiedy poczułam po raz pierwszy albo kiedy pojawiły się te sygnały, że czas na zmianę, to będzie to już rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pamiętam, że już wtedy czułam frustrację, złość, takie rozgoryczenie, chyba najbardziej rozgoryczenie, że te kursy techniczne tak trzeba powtarzać, odświeżać, trzeba co chwilę coś w nich dłubać, a ja nie chcę mi się, nie chcę, nie lubię tego ciągłego właśnie wracania do tego samego, że nie chcę też już robić takich technicznych rzeczy, że to, co bardziej mnie nakręca, to tworzenie workbooków, nagrywanie medytacji, prowadzenie spotkań na żywo, um, mówienie o tym, co dzieje się u mnie, pokazywanie mojej ścieżki, inspirowanie w ten sposób, czyli nie tworzenie typowych kursów, nie e, dzielenie się wiedzą techniczną, ale e, spojrzenie bardziej z lotu ptaka na biznes online. Ale niestety wtedy nie zaufałam sobie, nie wsłuchałam się w swój wewnętrzny głos, tylko zadałam pytanie do mojej społeczności, że chciałabym wycofać pewne kursy z akademii, że nie chcę już do nich wracać i ich nie będzie na platformie. I wtedy kilka osób, nie większość, nie powiem, że większość, ale pojawiło się kilka głosów, że to jest największa wartość akademii, że to są materiały, które dla nich były bardzo wartościowe na początku, że to im pomogło poukładać sobie pewne techniczne rzeczy i że absolutnie nie powinnam z nich rezygnować. I wtedy jeszcze nie wiedziałam tego, że to są osoby, które rozpoznają mnie, projektora z Human Design, z rzeczy, z których ja już nie czuję się, że nie są moje, nie czuję, że są częścią mnie, ja już jak gdyby z nich wyrosłam, a one mnie rozpoznają jeszcze z tego.
Że ja już wewnętrznie czuję, że jestem kimś innym niż ta Grażyna, która rozpoczęła akademię, której ide- intencją było tworzenie kursów online i uczenie biznesu od strony technicznej, strategicznej. I że tak naprawdę nie powinnam pytać tych klientek, tylko nowych klientek. A nawet już teraz dzisiaj wiem z, z gdzieś znowu prowadzenia i, i tego, co odczytałam w moim Human Design, jako projektor tak naprawdę powinnam robić swoje, to, co mnie pasjonuje, to, co czuję, że mnie pociąga i dzielić się tym, a niekoniecznie tym, czego chcą ode mnie inne osoby. No ale poddałam się jak gdyby tej presji, którą poczułam yy, i strachowi, no bo kurczę, jak ja przestanę robić tego typu kursu, kursy, usunę je yy, i zrezygnuję z nich, no to nie będę miała klientek, nie utrzymam się, nie zarobię, nie przetrwam. Wiesz, myślenie idzie bardzo, bardzo szybko i bardzo daleko, strach błyskawicznie mnie opanował, więc poddałam się mu i jak gdyby próbowałam wprowadzić zmiany, które miały jak gdyby trochę łatać dziury. Tak dzisiaj na to patrzę, bo mówię, że może jeżeli ta akademia będzie ładniejsza, tam będzie spójność, będzie nowa platforma, to ja się z nią poczuję lepiej. I wtedy przeszłam z um, Sensei, platformy, którą wdrażałam wcześniej, na platformę Tutor, um, mówiąc sobie właśnie, że dobra, jak będę dumna z tej mojej platformy, to będzie mi się ją łatwiej sprzedawało. Nie, tak nie było. Nadal coś we mnie w środku e, mówiło mi, że, że to nie jest to, Grażyna, to nie ten kierunek. E, no ale ja próbowałam ten głos za- zagłuszyć gdzieś. E, idziemy dalej, posuwamy się w czasie do przodu, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Nagrywam wywiady do konferencji, do, do, do tamtej konferencji, to bodajże była piąta konferencja. I podczas spotkania z Justyną Falkowską, z którą nagrywałam wywiad, zanim zaczęłyśmy nagrywać, podczas rozmowy powiedziałam takie zdanie. Słuchaj Justyna, gdybym się nie bała, zrównałabym Akademię z ziemią. Rozmawiałyśmy trochę o tym, ale znowu nie było we mnie gotowości. Przyznałam się wtedy sama przed sobą, jak gdyby pierwszy raz, że ja już naprawdę mam dość, ale nadal nic z tym nie zrobiłam. Puściłam trochę jakby też intencję w świe- do wszechświata, o tym za chwilę Ci powiem, jakie efekty miała ta intencja, ale um, nie, nie poszłam za tym, nie zrobiłam nic. Zostałam w tym samym miejscu. Konferencja minęła, e, przyszedł czas rozliczenia rocznego e, i podatków. Dla nas tutaj we Francji było to pierwsze pełne rozliczenie podatkowe odkąd byliśmy właśnie po przeprowadzce. I podczas rozmowy, ponieważ nasza sytuacja była skomplikowana, więc potrzebowaliśmy um, skontaktować się z Urzędem Skarbowym, więc podczas rozmowy telefonicznej z urzędniczką no, dostałam taką jasną informację, że z efektem natychmiastowym powinnam uregulować moją sytuację, że nie powinnam jako jednoosobowa działalność w Polsce kontynuować i fakturować na tę działalność, tylko na działalność we Francji. Więc szuka, zaczęłam na szybko szukać rozwiązania, jak tą sytuację uregulować. Koniec końców zdecydowałam się na otworzenie spółki. Ta spółka otrzymuje faktury od działalności francuskiej. W ten sposób jestem legalna we wszystkich krajach. No ale z punktu widzenia praktycznego wiązało się to z um, tym, że moje klientki, które miały subskrypcję na platformie, musiały na nowo jak gdyby podpisać umowę. Nie wiąże to się rzeczywiście z podpisem, ale jak gdyby na nowo podjąć decyzję, ok, chcę kontynuować abonament na tej samej platformie, ale od nowej spółki. Czyli w praktyce wyglądało to tak, że każda z klientek na nowo musiała podjąć decyzję, ok, biorę subskrypcję na platformie, przeklikuję wszystkie płatności, no bo nie dało się tak po prostu podmienić, że wcześniej ja miałam umowę, nie wiem, z PayU i PayU pobierało płatności i teraz zamiast płatności PayU pobieranych przez Grażynę Pawtel-Lorente jednoosobową, teraz pobiera płatności spółka Slow Business Online. Tak się nie dało. To musiało być wszystko jak gdyby nową umową z PayU, a potem, czy, czy z innymi płat- bramkami, a potem na platformie każda z klientek musiała to sobie przeklikać. Więc ja poczułam w tym momencie i powiedziałam mojemu mężowi takie zdanie, że słuchaj, parę miesięcy temu powiedziałam, że gdybym mogła, zrównałabym Akademię z ziemią. Mam poczucie, że to się właśnie dzieje. Ale znowu, znowu nie posłuchałam, trzeci raz nie posłuchałam swojego wnętrza, nawet nie posłuchałam tego, co na głos powiedziałam, tylko kurczowo trzymałam się starego. Poprosiłam klientki, żeby na nowo podjęły decyzję o zakupie i tutaj, uwaga, uwaga, straciłam osiemdziesiąt procent klientek. Kolejny sygnał, którego nie posłuchałam. Znak od wszechświata, że Grażyna, słuchaj, to jest twoja szansa, żeby zacząć od nowa. Że nie musisz trzymać się kurczowo tej starej akademii, możesz ją puścić, bo i tak dostajesz sygnał, że klientki odeszły, że one też już czują może, że jest jakiś koniec czegoś, a, a może czas na nowe. Nie posłuchałam także tego sygnału i od września, kiedy wystartowałam właśnie ze spółką, do grudnia odbudowywałam te liczby, które miałam przed zmianą. No i jakoś się udało. Zaczęłam nowy rok, przyszła kolejna edycja konferencji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
No ale właśnie po tej konferencji, oprócz normalnego zmęczenia, które zwykle jest po takim dużym projekcie, potrzebuję chwili czasu odpoczynku, lżejszego rytmu pracy, ale zwykle po kilku dniach wracam do siebie i, i na nowo mam entuzjazm, motywację do działania, no i jestem w stanie tworzyć treści, no być, po prostu być w moim biznesie. Natomiast tutaj minął kwiecień, minął maj, zaczął się czerwiec, a ja nie czuję chęci, motywacji ani serca do mojego własnego biznesu. Um, zaczęłam patrzeć na to, co się dzieje i przyglądać się sobie, na moje emocje, na odczucia. No i mogę Ci szczerze przyznać się, że byłam bliska depresji. Wszystko w moim życiu wyglądało ok, tylko właśnie utrata serca do biznesu. Ten jeden element, jeden kawałek nie funkcjonował tak, jakbym tego chciała. Um, ten jeden kawałek nie był dostrojony już do mnie zupełnie i coraz bardziej na poziomie energii to czułam. I to był w końcu ta, ten kryzys, który znowu zaczął się pojawiać na horyzoncie. Dopiero ten moment, kiedy zeszłam tak nisko, tak daleko, zabrnęłam w to kurczowe trzymanie się czegoś, co już mi nie służyło, co nie było moje, o czym wiedziałam już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że nie jest moje, doprowadził mnie właśnie do kolejnego kryzysu, do, do prawie do depresji. Więc w tym czerwcu um, pamiętam rozmowę z moim mężem, kiedy on już widząc, co się ze mną dzieje, powiedział: słuchaj, e, daj sobie czas przez wakacje, nie pracuj, odpocznij e, i przyjrzyj się temu, co dalej, że jak nie akademia, to co? I z tym jego przyzwoleniem, ja sobie dałam przyzwolenie, dobra, daję sobie tą intencję, puszczam intencję do wszechświata, że w te wakacje <laughs> znajdę coś nowego. Oczywiście to się tak nie zadziało, bo o tej historii jeszcze będę pewnie do niej wracać, ale no, tą intencję puściłam i po powrocie z urlopu, bo wyjechaliśmy nad morze na, na tydzień, po powrocie z urlopu zrobiłam sobie taki własny mini retreat biznesowy w domu, kiedy gdzieś postawiłam na takie praktyki, które wiem, że mnie pomagały. Medytacja, długie spacery, dbanie o siebie, o odpoczynek i dużo pisania, zadawania sobie pytań, wchodzenia we własne emocje. I ten moment przełomowy, ten moment, kiedy w końcu, bo wiesz, miałam takie poczucie, że no dobra, to skoro teraz ja robię retreat, to teraz już na pewno przyjdzie do mnie odpowiedź. I pojawiła się ta presja znowu, nie? Że, że ja teraz znowu próbuję kontrolować rzeczywistość, wymusić odpowiedź od wszechświata, czy nie wiadomo skąd. Tak naprawdę ulga i puszczenie kontroli pojawiło się w momencie, kiedy ja w tym zeszycie napisałam, no dobra, zamykam akademię. Ja już to wiem od dawna, że ona mi nie służy, że to nie jest to, że, że czas na zmiany, ja się tego tak kurczowo trzymam, to puszczam, puszczam to kurczowe trzymanie się i co dalej. I wtedy popłynęły łzy z moich oczu, bo oczywiście e, było jakieś poczucie straty, że coś się kończy i może nieodwracalnie. Był strach, no bo nie wiem, nie wiem co dalej, nie wiem z czego się utrzymam, jak nie akademia to co? Strach przed nieznanym, nowym, zupełnie nową ścieżką. E, więc te emocje przepłynęły przeze mnie e, bardzo szybko. I po pierwszej tej fali takiego ścisku w żołądku, gdzieś w gardle, potem pojawił się spokój. Potem zaczęły się pojawiać możliwości, że kurczę, przecież jest tak wiele opcji, mogę robić mnóstwo rzeczy. Um, oczywiście odpowiedź nie przyszła do mnie tak od razu. Potrzebowałam jeszcze kilku miesięcy, żeby zaczęło się to układać, żebym jeszcze bardziej otworzyła się na synchroniczności, ale to naprawdę był ten moment przełomowy, taki nawet nie mały, a ogromny. Poczułam, że um, gdybym miała Ci to tak zobrazować, to od tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego mam wrażenie, że trzymając się kurczowo tego, co stare, co mi nie służyło, jak gdyby jakaś spirala ściągała mnie w dół, dół energetyczny, emocjonalny, aż do tego momentu właśnie prawie depresji. A ten moment, kiedy postanowiłam, napisałam, dałam sobie przyzwolenie, żeby puścić to, co stare, jak gdybym odwróciła tą spiralę. I jeszcze nie było e, ładnie różowo-kolorowo, ale już jak gdyby z poziomu e, odczuć w ciele i energii, jak gdyby przełączyłam e, biegi. Mam poczucie, że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego jechałam na wstecznym, ciągnęłam sama siebie w dół, a teraz zmieniłam bieg, może jeszcze nie na szóstkę, ale wrzuciłam jedynkę i zaczęłam powolutku iść w innym kierunku, iść do przodu, w kierunku wyższych wibracji, bardziej pozytywnych emocji, które dla mnie są sygnałem, że jestem na właściwej ścieżce. Wracam do Ciebie. Jeżeli dzisiaj jesteś na tym etapie transformacji, jest um, w Tobie poczucie, że to, co stare, już jakoś nie pasuje Ci, wyrosłaś z niego, czujesz, że Ci nie służy, ale nie wiesz, co nowego Cię czeka, to może czas puścić kontrolę. I wiesz, to nie chodzi tak, że z dnia na dzień musisz wszystko rzucić. U mnie zaczęło się od napisania tego w zeszycie, przeżycia, poczucia tych emocji, straty, smutku, strachu, które potrzebowały przepłynąć. Ja dałam sobie w tym momencie tylko przyzwolenie na to, żeby puścić. Tak naprawdę ten deadline na zamknięcie akademii, on upływa dopiero za kilka miesięcy. Tak naprawdę zamykam akademię trzydziestego kwietnia w tym roku. To nie znaczy, że musisz jak nożem odciąć, czy toporem, e, siekierą <laughs> odciąć coś, co jest teraz. E, tu bardziej chodzi o taką emocjonalną decyzję. Tak, puszczam to, co stare, otwieram się to, co, na to, co nowe. Ta zmiana nie musi być drastyczna. Tak jak u mnie ona może przebiegać etapami. Najpierw była ta decyzja, potem powoli zaczęłam informować o tym, że już nie będzie naborów do akademii, że zamykam to, że kończę sprzedaż. Teraz w lutym napisałam ostatniego maila i rzeczywiście wyłączyłam sklep z kursami i już go nie będzie. W akademii będę wspierać klientki do kwietnia, ale materiał na platformie mają do końca roku, więc to wszystko dzieje się etapami, ale ja powoli jak gdyby odcinam różne połączenia energetyczne z tym, co stare i robię miejsce na nowe. I dopiero w ten sposób, kiedy zaczęłam przyzwalać, dawać sobie przyzwolenie na to, żeby puścić to, co stare, zaczęły się pojawiać te nowe rzeczy. Pojawiła się przestrzeń, pojawiło się, um, pojawiły się też te synchroniczności, o których mówię um, w tych odcinkach ostatnich podcastu. Zobacz, zastanów się, co ty możesz zrobić. Może właśnie tym pierwszym krokiem w kierunku nowego będzie napisane: ok, puszczam to, co stare i co dalej. Dziękuję za to, że jesteś i słuchasz moich podcastów. Jeżeli znajdujesz w nich wartość, to podziel się nimi z kimś, komu mogą się przydać. Zachęcam Cię też i będę Ci wdzięczna, jeżeli zostawisz pozytywną opinię w miejscach, gdzie jest to możliwe, albo gwiazdki w Spotify'u. To pomaga innym znaleźć mój podcast i skorzystać z tego, czym się dzielę. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!